Najlepsze matki według znaków zodiaku. Matki spod znaku ryb zachęcają swoje dzieci do doceniania sztuki i rozwijania ich kreatywności. Wpajają im miłość do natury, dumę z pomagania innym i ducha niezależności. Matki spod znaku barana wypełniają harmonogram swoich dzieci lekcjami muzyki, rozrywką i aktywnościami społecznymi. Chcą, aby ich dzieci były odważne i nie wahały się próbować nowych rzeczy. Matki spod znaku bliźniąt mogą dyskutować o wszystkim ze swoimi dziećmi. Nie mają żadnych tajemnic i posiadają wyjątkowe umiejętności komunikacyjne. Są też bardzo świadome otaczającego ich świata. Matki spod znaku byka są niezwykle cierpliwe, często aż do przesady. Czasami jednak mogą być też uparte, co może sprawiać trudności w okresie nastoletnim ich dzieci. Podziel się tym filmem z niesamowitymi mamami, które znasz, i napisz w komentarzu, jaki jest twój znak zodiaku.